Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj dojechaliśmy sobie do najbardziej wysuniętego miasta na południe kontynentalnej Europy, czyli Tarifa. Aktualnie jesteśmy na plaży niedaleko tego właśnie miasteczka. Plaży, która jest bardzo wyjątkowa. Jak możecie zobaczyć, jest tutaj piaseczek, jest po prostu, wiecie, piasek jak po prostu nad Bałtykiem. <laughs> Porównanie super, wiem, ale no akurat nasz piasek nad Bałtykiem jest naprawdę fajny. Jest tutaj mnóstwo kamperów, pewnie ich nie zobaczycie na tej kamerze, ale może jeżeli tak, no to jest naprawdę mnóstwo kamperów. Jest to taka miejscówka dla właśnie kitesurferów, windsurferów. Jest ich tutaj mnóstwo po prostu, jest naprawdę cudownie. Ale też z góry zaraz zobaczycie naprawdę, jak ta plaża wygląda i przede wszystkim jaka jest niebieska woda tutaj. Jest cudownie po prostu tutaj. Bo najlepsza plaża do tej pory, jaką w Hiszpanii widziałem. Jak widać, Jula się też zachwyca. Tutaj macie właśnie przykład zajawkowiczów. Tak wygląda właśnie końcówka listopada w Hiszpanii. Jest po prostu cudownie. Woda jest naprawdę świetna. Piasek, no mówię, spójrzcie sami. Coś pięknego. A tutaj z tej perspektywy pokażę jeszcze te kampery. Macie ich naprawdę sporo i takie są fajne okazy, że to tak nazwę, takie duże kampery. Może mi się uda tam podejść i nagrać z bliska. Postaram się.
Tak będzie.
No, zrobimy sobie fotkę. <laughs> Co jest super ciekawe w tym miejscu, to stąd widać Afrykę, która jest oddalona tylko 20 km od nas aktualnie. I to jest właśnie wyjątkowe w tym miejscu. A druga super sprawa, jak spojrzycie w lewo, patrząc na właśnie w stronę Afryki, to widać Morze Śródziemne, a jak spojrzycie w prawo, to widać Ocean Atlantycki. Czyli tutaj są jakby, wiecie, dwa duże zbiorniki wody, więc to jest też mega ciekawe. No i jesteśmy, Jula, już wspomniałem na filmie, ale ty może nie wiesz, bo ci nie mówiłem. <laughs> Jesteśmy w najbardziej wysuniętym mieście na kontynentalnej Europie, na południe.
Tak?
No.
Za niedługo pojedziemy do tego miasteczka, też pokazać Wam tą tarifę. Naprawdę mega mi się tutaj podoba. Jest mega klimat. Tu się chyba nic poza falami i plażą nie liczy aktualnie. Także zobaczcie, jak to wygląda z drona. Właśnie najbardziej rozwala mnie ten fakt, że Afryka jest 120 km ode mnie aktualnie. Ja nie wiem, czy dokładnie z tego miejsca, ale no z Tarify, tak? I to jest to ciekawe, nie? Że tak blisko, a tak daleko jednak. No, jedziemy zaraz do miasteczka. Jeszcze Julię chciałbym zapytać o zdanie, co myślisz o tej plaży w ogóle, o tej miejscówce i tak dalej.
Troszkę żałuję, że tak późno tu przyjechaliśmy, bo jesteśmy w Hiszpanii już od samego początku października. Pogoda jest cudowna, ale no jednak chyba bym się nie wykąpała.
Ale widzieliśmy ludzi, którzy się kąpią.
Tak, ja bym raczej się nie odważyła. Można się opalać, chociaż UV jest pewnie dosyć niskie. Natomiast plaża jest śliczna, piasek jest taki jaśniutki, drobny, a są też tutaj plaże kamieniste.
Tak.
Więc plaża jest naprawdę ładna, jest szeroka, jest czysta, a też brudne bywały. I no woda jest obłędna.
Woda jest chyba najładniejszy kolor do tej pory, jaki widzieliśmy w Hiszpanii, nie?
Tak. No słońce robi swoje, nie?
No.
Bo pogoda dzisiaj jest naprawdę cudowna i ta woda jest naprawdę krystaliczna.
Tak. Na pewno przyjedziemy tutaj, wydaje mi się, w sezonie jeszcze, nie?
Tak, to są w ogóle okolice, nie?
No.
Do których planujemy się dalej przemieszczać.
Tak. Nawet jak będziemy w Cadiz, czy gdzieś będziemy w przyszłości, czy dalej w tym samym miejscu, gdzie jesteśmy, to pewnie w marcu, kwietniu tu też przyjedziemy się poopalać.
No, czas nas nie goni, więc mam nadzieję, że tutaj wrócimy.
No.
Jest bardzo ładnie.
Zobaczymy może jak się... Jaka ta plaża jest szeroka z tej perspektywy, nie? No jest po prostu przeszeroka.
Na pewno tak.
Zobaczcie, jakie kampery są duże tutaj. Ten, to jak ciężarówka jakaś. Pieseczek tutaj sobie czeka. No, także naprawdę, szczerze mówiąc, kamper, vany, kampery ogólnie tutaj to w bardzo dużej ilości. Nie znam się na drzewach, ale jak widzicie, one są bardzo ładne. I one są zielone no, cały czas, ponieważ z tego co widzę, to są takie igły. One są iglaste, nie mają liści, więc nawet jak temperatury spadają no troszkę mniejszych zimą, no to fajnie to wygląda. Jest ich tutaj bardzo dużo.
A w ogóle to mam kolejną muszlę.
No, kolejna muszla z kolejnej plaży w Hiszpanii. Właśnie wjechaliśmy na Tarifę i widzimy mnóstwo sklepów dla kitesurferów. Ogólnie jest tutaj bardzo luźny vibe, taki wiecie, surferski, a la Hawaje i tak dalej. Z tego co czytałem, to jest takie Bali hiszpańskie. Właśnie tutaj młodzi ludzie przyjeżdżają kamperami często, surfują sobie. I to też widać, że tutaj jest mnóstwo młodych ludzi i szczerze mówiąc jest ich dużo, ogólnie ludzi, nie tylko młodych. Więc to jest fajne naprawdę. Nie, zakaz jest
Jamnik!
jamnik.
Janek.
Jak widzimy jamnika, to jest po prostu coś niesamowitego się dzieje z naszym mózgiem. <laughs>
Jest to niewielka miejscowość. Krążymy od 10-15 minut w poszukiwaniu miejsca. Parkingi są pełne. Wiktor musi się skupić, więc ja pogadam do was. Ale jest tragedia. Nie możemy, nie ma płatnych parkingów, żebyśmy mogli gdzieś zaparkować, nie wiem, w galerii czy coś. Często tak robimy, parkujemy w jakiejś galerii handlowej, na przykład jak byliśmy w Maladze. To jest po prostu bezpieczniej. Mamy tam pewne miejsce i nikt nam autka raczej nie powinien przerysować, ale tutaj no jest tragedia, zobaczcie. Okazuje się, że jest tu jednak parking miejski, płatny, bardzo duży, ale jest full, jest pełny. <laughs> Nie wpuścił nas policjant, który kontrolował ruchem. Tragedia. Już jest jakaś 20 minuta, w której krążymy.
Udało się znaleźć finalnie miejsce parkingowe. <laughs> Bardzo dziwne miejsce, ale no udało się. Także to jest najważniejsze. Idziemy właśnie w stronę latarni morskiej, która niestety jest w renowacji, więc wam nie pokażemy, bo bez sensu. Ale tam okolice latarni chociaż pokażemy. Jak widzicie, dużo fajnych restauracji tego typu jest tutaj właśnie. Przy samej plaży.
Wszystko nawiązuje do surfingu.
Tak. Piesek się chłodzi fajnie. <laughs> Się cieszy. Dziurkę sobie wykopał i się chłodzi. Tutaj możecie zobaczyć, jak ludzie sobie jedzą fajnie przy plaży. Tutaj jak widać w ogóle jest zakaz psów na plaży i koni również, ale chodzi mi głównie o psy, ponieważ w Hiszpanii całej zauważyliśmy, że jest dużo zakazów właśnie wejścia piesków na plażę, a mimo to i tak ludzie chodzą z tymi pieskami.
Nie na wszystkich plażach oczywiście, ale tak, ale na wielu jest zakaz, dlatego też nie zawsze możemy zabierać Janka.
No ale tutaj wszędzie są. Tak, Janek niestety nie może z nami zawsze pojechać na plażę, ale
Ale ma swoje ulubione.
tak jest.
<laughs> Też chodzi.
Jak widać, w końcówce listopada można plażować. My w bluzach już, ale niektórzy ludzie naprawdę się fajnie bawią na plaży. A tam widać właśnie Afrykę, czyli to, o czym wspomniałem na poprzednim klipie wideo, że jest naprawdę blisko. Więc można powiedzieć, że jest, jak widzicie, bardzo na wyciągnięcie ręki, no ale jednak bardzo daleko. A tutaj sobie zjemy teraz. Zobaczymy, co tam mają. Chyba zjemy. Mam nadzieję, że mają fajne menu jakieś. To sobie zjemy pyszną rybkę albo coś.
Table for two outside?
Ta restauracja była niestety tylko możliwość tam wypicia czegoś, ponieważ do 18 nie można nic zjeść aktualnie, więc nie zjedliśmy tam, ale zjemy gdzieś indziej po prostu. Tutaj, jak widzicie, jest napisane, że to jest Morze Śródziemne, a tutaj już po tej stronie jest właśnie Atlantyk. I tutaj macie takie fajne przedstawienie tego, jak te dwa zbiorniki wody się tutaj znajdują. Jeden po lewej, czyli Morze Śródziemne, i po prawej ocean. Tutaj chciałem przyjechać, bo to jest nie dość, że Afrykę widzicie, to jeszcze dwa duże zbiorniki wody, nie? To jest naprawdę ciekawe. O tej miejscowości właśnie się za dużo nie mówi, wiecie, turystom, nie? Jakby ludzie tu przyjeżdżają, jadą do Gibraltaru, jadą do Malagi, jadą do Marbei, jadą, nie wiem, do Sewilli, do Cadiz i tak dalej, a tutaj no, ja na przykład tego nie słyszałem wcześniej. Może wy słyszeliście, ale ja nie słyszałem. Znalazłem przypadkowo to na mapie w internecie właśnie. No jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu, no bo dwa zbiorniki wody i jeszcze Afryka niedaleko. No nie wiem, czy to brzmi abstrakcyjnie po prostu, ale dziwne uczucie, ale naprawdę fajnie i bardzo polecam tutaj przyjechać. Z tej strony jest Atlantyk, a z tej strony jest Morze Śródziemne. Tutaj właśnie widać na dole Maroko, u góry Hiszpanię. I tutaj jesteśmy w tym miejscu właśnie aktualnie i widzimy tutaj właśnie Maroko z tej perspektywy wcześniejszej, którą Wam pokazywałem. Prom wypływa właśnie w stronę Maroka. Właśnie stąd można sobie wypłynąć z Europy prosto do Afryki. Kolejny zamek. Dużo tutaj tych zamków.
Jesteśmy trochę teraz w takim ryneczku, ale dużo jest tutaj restauracji, więc można sobie zawsze zjeść. Jak widzicie, są też ozdoby świąteczne już w całej Hiszpanii w sumie. U nas też ostatnio jak byliśmy w Maladze, to też już widziałem ozdoby świąteczne. No i dzieciaczki sobie grają w piłkę nożną. Standardzik w Hiszpanii, jak to wszędzie bywa. No a tutaj dosyć duże są kolejki do tych restauracji wszystkich. Więc my pójdziemy sobie chyba na plażę zjeść. Tam widzieliśmy taką restaurację dosyć niemocno obleganą. No właśnie, co do kolejek, to zobaczcie, ludzie sobie stoją, czekają. Musi być tutaj na pewno smacznie, ale my nie lubimy za bardzo czekać.
O, ja chcę tu. Do włoskiej.
Tutaj chcesz? Tutaj macie ceny. A to jest w ogóle najlepsza, była to najlepsza pizzeria w Hiszpanii w 2024. A tak oto się nazywa. No i restauracja zamknięta. Niestety, widzieliście, tyle ludzi tam było, że aż dziwne, że zamykają. No ale Hiszpania, no, rządzi się swoimi prawami. Niestety nie zjemy tej fajnej pizzy. Jula właśnie chce coś powiedzieć. Już się wkurza.
Nie. Tak, ja jak jestem po pierwsze głodna, to jestem zła. Po drugie, bardzo irytuje mnie tutaj to w Hiszpanii, że właśnie restauracje, sklepy często są zamknięte, bo jest albo siesta. Patrzysz na Google Maps, otwarte, nie, przyjeżdżasz zamknięte. Jest to strasznie irytujące i też mam znajomych, którzy mieszkają w Hiszpanii, w Barcelonie i jeżeli chodzi o, tak na stałe, jeśli chodzi o załatwianie jakichś spraw, to jest masakra.
Tak, no.
Papierologia, to wszystko tutaj trwa, tak.
Tak. Sprawy urzędowe to ponoć tragedia.
I będąc Polką, jest to dla mnie bardzo irytujące.
Tak, ale i tak więcej plusu chyba w Hiszpanii niż minusu.
Ja chyba nie mam aż takiego luzu w sobie. Nie no, wiadomo, nie?
<laughs>
Ale trochę ponarzekać muszę, tak po polsku.
Tak.
<laughs>
A teraz szukamy czegoś do zjedzenia, no. Tak jak wspominałem o tych sklepach właśnie dla surferów, no to tutaj jest przykład. A my chyba skończymy na kebabie, no <laughs> bo wszystko jest zamknięte niestety.
Pita?
Tutaj macie ceny i jak to wygląda. Co jemy?
Nieważne, ja jestem tak szczęśliwa, wygląda to okropnie.
Mięso, no.
Mięso to kula mocy, wygląda to strasznie, ale jestem tak głodna, że chętnie zjem kebaba. A zresztą nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłam kebsa, więc... Ja chyba wezmę...
Chyba weźmiemy te lawasze.
Chyba lawasze, ale
Chyba lawasze te. Jest rolo to.
Siedzimy na dworze, to jest takie okienko do tej budki i właśnie widziałam, jak nasz lawasz wyciągnięty z zamrażarki <laughs> został podgrzany w mikrofalówce z PRL-u. <laughs> Więc mam nadzieję, że nie będzie rewolucji.
<laughs>
<laughs> No nic.
Słuchajcie, no mamy tego kebaba i nie wygląda on źle. Co prawda smaku nie spróbowałem, jest bardzo gorący, więc poczekam chwilę, żeby się nie poparzyć, ale z bliska tak wygląda.
Klasyczek.
Próbujemy.
Jest dobry, czy jesteś głodny?
Bardzo dobre. No, spoko.
Spoko.
Tutaj taka ciekawostka, jeszcze w Hiszpanii często widać właśnie, jak pranie wisi na zewnątrz, na tych sznureczkach. Teraz się śmiejemy właśnie z Julą, ile zaufania trzeba mieć do tych klamerek, do tych sznureczków.
Tych kamerek. O, tu też z prawej.
Tutaj też, no. Pieski szczęśliwe.
Na plaży, na której jest zakaz psów.
Na plaży, na której jest zakaz psów, także tak jak widzicie.
<laughs>
My już wracamy. Zjedliśmy sobie to, co widzieliście przed chwilą. No jest to fajne miejsce na pewno do odwiedzenia, moim zdaniem. Warto tutaj przyjechać. Nie jest to miejsce takie, wiecie, oczywiste w Hiszpanii, ale warto zobaczyć tą plażę, którą Wam pokazałem z Julą właśnie. To miejsce, gdzie morze i ocean są obok siebie tak naprawdę. No i co? No i wydaje mi się, że było naprawdę super. My wracamy, tak jak już wspomniałem, i szczerze polecam to miejsce. Zobaczcie sobie sami na własne oczy. Koniec, może Jula jeszcze coś powie. Co myślisz? Podsumuj w skrócie, dwa zdania.
Mi się bardzo podobało. Tak jak już wspomniałam na samym początku, na tej pierwszej plaży. No przede wszystkim ta plaża mnie tutaj zachwyciła. Jakbyśmy zostali tu na dłużej, to na pewno bym spróbowała jakiegoś właśnie windsurfingu, kitesurfingu, coś w tym stylu, bo są tu szkółki, są sklepy, są szkółki z całym sprzętem, z tym wszystkim.
No, no. I są też Polacy. <laughs>
I są też Polacy. No, w kebabie były, tak, dwie Polki, dokładnie, wszędzie.
Tak, w kebabie spotkaliśmy Polki, nie? Także nasi są wszędzie. Pozdrawiamy naszych z Hiszpanii.
O co tu chodzi? Patrz na dół. Ale ty nie zobaczysz. Nie dostrzeżesz. Tutaj, kochani, mamy wiatrak, który jest hiszpańskim wiatrakiem. Produkuje energię każdego dnia dla nas, żebyśmy mogli oglądać telewizję.
To może razem bądźmy na kamerze.
A, no to dobra. Tutaj, jak widzicie, ktoś buty i plecak zgubił.